Czasami zadajemy sobie takie pytania wynikające z naszych pragnień dobrych, z dobrych oczekiwań. Małżonkowie sobie zadają pytania, czy nie lepiej by było być księdzem? Księdza, księża zadają sobie pytanie, czy powinienem pracować tutaj, w Polsce, na przykład, czy trzeba by było jechać na misję? Tymczasem prawda jest taka, że nie każdy może być księdzem, nie każdy może być misjonarzem. Nie każdy może być matką. Nie każdy może spełniać przeróżne posługi i funkcje, zarówno w Kościele, jak i poza nim, w imię Jezusa. I dzisiaj Jezus w odpowiedzi daje nam słowa, które są genialnym rozwiązaniem tych naszych rozterek i dylematów. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Jeżeli, jeżeli wspieramy się nawzajem, jeżeli wspieramy te dzieła, które uważamy za Boże, wokół nas, wspierając je, jesteśmy misjonarzami, kapłanami, prorokami i taką nagrodę przygotowuje dla nas Jezus.